Dzień dobry, witam się z Wami. Mówię po cichu, bo jest trzecia w nocy, a ja wstałam wcześniej, żeby się ogarnąć i za chwilkę budzę moich chłopaków, dlatego że wyjeżdżamy. Także zapraszam Was na dzień z nami, na podróż z nami. Wyjeżdżamy na nasze wakacje. Oglądajcie, śledźcie, bo zapowiada się fajnie, będę pokazywała ładne widoczki. Myślę, że nagram dwa lub trzy filmiki podczas naszego pobytu, także zapraszam Was do oglądania. A tymczasem ja już się ogarniam, suszę, budzę chłopaków, dzieci się umyją i wsiadamy do samochodu i jedziemy. Droga przed nami jest no kawałeczek. Jedziemy do Katowic, dlatego że mamy mm, samolot, wylot z Katowic, także kawałek drogi przed nami. Później wsiadamy rano w samolot i lecimy, ale na razie nie zdradzę gdzie. Jak już dolecimy, będziemy na miejscu, to Wam pokażę i powiem, gdzie jesteśmy. Nie rozgaduję się, bo muszę się ogarnąć, włosy, ubrać i planujemy wyjazd około czwartej. Mam nadzieję, że nie będzie korków o tej godzinie. Nie powinno, ale są jakieś drobo-, ponoć roboty drogowe koło Częstochowy. Będziemy starali się to jakoś ominąć. No i zobaczymy. Czuję się dobrze. Jakoś tak na razie stresik jest, wiecie, opanowany. Jedyne, co mnie troszeczkę stresuje, to formalności, których jest bardzo dużo z powodu pandemii. Normalnie to, wiecie, ma się bilet na samolot lub jakąś umowę z biurem podróży, na podstawie której się jedzie i tyle. Natomiast przez tego kowida jest pierdylion formularzy i tego wszystkiego. Mam plecak dokumentów, yy, także mam nadzieję, że ogarnę to na lotnisku. No i zobaczymy, bo to jest pierwszy lot naszych dzieci. Wiecie, Julian ma zaraz dwa latka. Jest to dziecko, które potrzebuje dużo ruchu. Mam plecak też zabawek, zabawiaczy i interesujących nowych rzeczy, których jeszcze nie widział, dla Stasia również. Także mam nadzieję, że będzie ok. Stasiu się nie boi lotu, jest bardzo podekscytowany, bardzo się cieszy i nie może doczekać. Julcio to wiadomo, jest nieświadomy tego, co go <laughs> czeka, natomiast no, zabawiacze są. Jestem przygotowana także w drogę. Zapraszam.
Moi drodzy, jesteśmy, dotarliśmy, jesteśmy troszkę sfatygowani po podróży, dlatego że w Polsce, jak wylatywaliśmy, było bardzo zimno, lał deszcz. Miałam troszkę obawy, czy wszystko będzie bez opóźnień, ale wszystko sprawnie poszło, nie było żadnego opóźnienia. Wystartowaliśmy o czasie, także wróciliśmy ładnie. A teraz je, y, wróciliśmy ładnie, co ja mówię, dolecieliśmy ładnie. A teraz ja przyszłam tutaj z Juliankiem do hotelu, ponieważ już jesteśmy tutaj y, jakby zakwaterowani. Juluś, byliśmy coś zjeść, y, zrobić takie ogólne rozeznanie. Byliśmy na plaży, mamy plażę hotelową, byliśmy na mm, basenie. Stasiu jeszcze jest z tatą na basenie, ja z Julciem przyszłam do hotelu, dlatego że ja musiałam wziąć swoje lekarstwa i oni do nas niedługo dołączą, przebiorą się, bo pewnie będą mieli mokre kąpielówki i pójdziemy na kolację. Taki dzisiaj dzień organizacyjny. Jak nam minął lot z Julianem? Miał takie dwa momenty kryzysowe. Jeden taki, że już był zmęczony po prostu i nam popłakiwał, a drugi, ale później go zajęliśmy i było ok. Natomiast drugi był przy lądowaniu, dlatego że zatkały mu się uszy, pokazywał, że go uszy bolą i płakał, i wszystkie prawie dzieci płakały, takie małe.
Lądowanie mieliśmy takie dość agresywne, bym powiedziała. Do tej pory jak latałam samolotem, to miałam bardzo łagodne lądowania w porównaniu do tego, co dzisiaj. Także aż sama byłam w szoku. Ja dzisiaj nie odczułam jakoś tego zatykania uszu, natomiast bardzo mnie w samolocie bolała głowa. Ale przeżyliśmy i jest ok. Jak miejsce, to Wam pokażę, ale jest pięknie. Jest bardzo ciepło, taki szok po prostu po tym właśnie wylocie z Polski przy takiej dzisiejszej zmianie pogody w Polsce. Tutaj jest mega ciepło, słonecznie, wietrznie, ale właśnie w Polsce jak jest wietrznie, to, to jest tak, tak inaczej. Tutaj się tego wiatru jakoś tak nie odczuwa, poza tym, że jestem potargana cała. Natomiast żar leje się z nieba, także no jak na wakacje, żeby się wygrzać, to idealnie. Także będę Wam stopniowo pokazywała. Pewnie dzisiaj wieczorem jeszcze coś albo jutro i zobaczymy, jak to będzie. Zaczynamy pierwszy dzień na naszych wakacjach. A, i jeszcze Wam nie powiedziałam, gdzie my jesteśmy. Otóż przylecieliśmy do Grecji, jesteśmy y, dokładnie na Rodos, także y, zaczynamy wakacje na Rodos. Okej, słuchajcie, my już sobie plażujemy. Y, właśnie mi tutaj woda podpływa pod leżak i mnie tak do góry podrzuca. E, za mną piękne góry skaliste. E, ja sobie jestem na leżaku pod parasolem, ale za chwilę wskakuję do wody. E, powiem Wam, że e, wczoraj już nie nagrywałam, dlatego że już nie było za bardzo kiedy, bo byliśmy tak zmęczeni podróżą, że poszliśmy spać i dzisiaj dłużej pospaliśmy. Mm, dzisiaj mieliśmy taki od rana dzień organizacyjny, spotkanie z rezydentem, o wycieczkach nam opowiedzieli. E, wybierzemy się na jakąś właśnie. A teraz e, do południa byłam ze Stasiem na basenie. E, był aquaaerobik, więc sobie poćwiczyłam. E, Stasiu sobie też popływał, pobawił się w basenie, a Julcio miał w tym czasie drzemkę i Przemek z nim został w hotelu. Mm, a teraz zjedliśmy obiad i przyszliśmy nad morze, e, na plażę. E, chłopaki się kąpią, ja zaraz do nich wskakuję, ale jeszcze Wam pokażę chwilkę piękne widoki.
Hej, hej, jesteśmy na kolacji. E, Dzisiaj mamy wieczorek grecki z muzyką, jest grill i dużo, dużo atrakcji. Jest głośno, nie wiem, czy mnie słyszycie, ale pokażę Wam, odwrócę za chwilkę Wam obraz, żebyście mogli zobaczyć, z jakim pięknym widokiem jemy kolację. Tutaj jest, tutaj jest Julianek, yy, który słucha muzyki, a tam zobaczcie, mamy morze i jest pięknie. Jemy kolację, pijemy winko i taki dzisiaj relaks. A jutro czeka nas bardzo intensywny dzień. Julianek! A cześć! Julian tańczy.
Zobaczcie, jest ciemno już, późny wieczór. Znaczy nie taki późny, ale tutaj wcześniej już jest ciemno o dwudziestej. Na koń-, tak w końcówce sierpnia. E, nic nie widać. Ale tam po drugiej stronie są inne hotele i tam jest życie. U nas też jest życie, widzieliście, mamy wieczorek grecki, są tańce greckie, muzyka, dobra kolacja. Także jest pięknie. A ja tym greckim wieczorkiem, nie widać mnie tutaj w ogóle, bo jest tak ciemno, ale tym greckim wieczorkiem chciałabym zakończyć tego pierwszego vloga z naszej, e, z naszych greckich wakacji, także spodziewajcie się kolejnych i dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że podobały Wam się takie pierwsze nasze dni, dwa dni, e, takiego, wiecie, ogarnięcia się tutaj i rozpoznania terenu. Także dziękuję Wam za oglądanie i wypatrujcie kolejnego filmiku.